Liczyć. Ja wcale nie liczyłem na mały rozpad, wcale nie chciałem, żeby był rozpad. I wolnościowców, i tu z mojej strony. No ale jak widzę przyszłość, no, sam fakt, że zrezygnowałem ze współpracy z Konfederacją, no, składając ten wniosek, to oczywiste, że uznałem, że nie da się po prostu współpracować i wiedziałem, spodziewałem się, jak będzie. Liczyłem tam na 1% może, że no, przyznają się powiedzą, że błąd, przeproszą i zamknięta sprawa, ja nawet nie będę startował, ale będę wspierał, prawda? No okazało się, że tam zaparte poszli, no to cóż ja poradzę. Więc sam fakt, że zrezygnowałem ze współpracy oficjalnie, publicznie, no świadczy o tym, że to no, mi się nie podoba. No, po prostu no, niezależnie od tego, czy tam byłaby jakaś szansa wygrania tych nie prawyborów, tylko mówię wyborów i wejścia do Sejmu, czy nie, nie chcę po prostu już z kimś, kto tak postępuje, funkcjonować. Ta sama sprawa była przecież w Nowej Prawicy. Był też rozłam. No ja po prostu mam swoje zasady i z powodów tego, żeby gdzieś wejść albo gdzieś coś wygrać, żebym ja po tylu latach głoszenia swoich zasad je łamał, no to jest dla mnie niedopuszczalne. Ja chcę spokojnie, wesoło spać, prawda, i z przyjemnością patrzeć do lustra, a nie opluwać go. No. Także nie będę, no jak widzimy, zakończyło się to, więc no pytanie o jak coś zakończy się z Konfederacją, no wielka szkoda, że tak się kończy tak naprawdę z wieloma środowiskami współpraca, nie tylko z moim, nie tylko ze mną, ale tak samo no, z wolnościowcami, no, z częścią ludzi z tych antysystemowych systemów, antysystemowych tych organizacji. No, najwyraźniej to zabetonowanie tych miejsc na pierwszych miejscach no, jest ważniejsze dla nich niż współpraca i cele. No i cóż ja poradzę. No. Po co mi, przepraszam, współpraca z kimś, kto tak się zachowuje? Choćby nie wiem, głosił, a w większości głoszą poglądy takie jak ja. W ogromnej większości. Praktycznie no, mało się jest różnic. Zawsze muszą być, no więc nic dziwnego. Więc, ale co z tego, że głoszą te same rzeczy, jak widzę, jakie są metody postępowania. Jeśli tak, no to co? No to każdy może takie poglądy pogłosić po to, żeby gdzieś tam wejść do Sejmu czy gdzieś, a nie mam żadnej gwarancji, że je wypełnią. Nawet przeciwnie, skoro tak zależy im na siedzeniu, na stołkach, no to raczej sugestia jest taka, że w zamian za zyski każdą ideę i zasadę sprzedają.